Michał, siedzę tam, a Paweł do mnie zza sceny. Marian, chcesz koszulkę za darmo?
Aha.
Raz, dwa, trzy.
Jak będziesz u naczelnika, to powiedz mu, że od jutra na spacerach będę chodził w lewo. Od chodzenia w prawo już mi się w głowie kręci. Mam dość.
Powtórzę, powtórzę.
Cześć, chłopaczyska.
O, siema, gruby, siema.
Cześć, gruby, cześć.
Gdzie żeś dzisiaj byli na spacerze? <laughs>
Te, gruby, weź mnie nie wkurzaj.
No, bardzo śmieszne.
Się dowcipnij znalazł.
Ha, ha, ha.
A drzwi zamkłeś?
Kurde, drzwi!
<laughs> Siódmy rok na ten sam dowcip się nabierasz.
Dobre, dobre, dobre.
Śmieszne boki zrywać.
Mnie tam się podoba.
Jak tam było u doktora?
Znowu nic.
Jak to znowu nic?
Jak to?
Człowieku, przecież ty wczoraj połknąłeś dwa widelce, nóż, uchwyt od wiadra, kawałek rynny i to takie okrągłe coś, co jak pączka połknął.
To kurek od kaloryfera.
Dokładnie.
No i napisał mi, proszę ja ciebie.
Czytaj, co następuje.
Weź młody, ty przeczytaj, bo nerwa mam, no.
Profesor, weź no ty przeczytaj, bo okularów nie wziąłem.
Stan pacjenta bardzo dobry. Podwyższony poziom żelaza. No tak to my nigdy stąd nie wyjdziemy.
Otóż to.
Widzenie, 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 kurde, widzenie
Cześć, Pazlo!
i po widzeniu.
Ma pan zło.
Siema.
Młody! Fanzloch to jestem o. Dla pana profesora jestem fanzloch. Dla grubego jestem fanzloch. A dla ciebie jestem pan Fanzloch. Pan Fanzloch von Obrzyd.
Dobra, dobra, pan znów nie denerwuj się tak. Jak tam na widzeniu?
Teściowa jędza mnie nawiedziła.
Czemu jędza?
Przecież paczkę dostałeś.
A w paczce katalog biura podróży i 6 koszul.
<laughs> No to ale przecież elegancko będzie.
Wszystkie w kratę.
Jest.
Jędza, jędza.
No jest,
Dobra, panowie, jesteśmy w komplecie, może w coś zagrajmy.
O.
Do chowanego?
Gdzie wchowanego, młody? Znowu będziesz oszukiwał. Weź przestań.
To może w brydża rozrzućmy.
Gruby, jak ty chcesz grać w brydża? No jak ty chcesz grać w brydża?
No normalnie chcę grać w brydża.
Ale nie zagramy w brydża, kart nie ma. Naczelnik wczoraj zabrał. Chyba że ktoś pójdzie do naczelnika, to możemy zagrać.
Młody, młody.
Młody.
Nie, młody co?
Młody jak to?
Nie, młody nie idzie.
Młody!
Młody nie, nie, nie.
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie. Może zagrajmy o to, kto pójdzie.
O.
O.
Odrobina hazardu.
Ale w co?
Na to w co? To co zwykle, w państwa miasto.
Bardzo proszę, państewka, miastewka.
Tylko panowie, bez oszukiwania.
No oczywiście kultur musi być. Jesteśmy dżentelmenami. Sprawiedliwość musi być.
Zwłaszcza tutaj.
Tak jest. No to kto zaczyna?
No to najkrótszy.
Najkrótszy.
Co najkrótszy?
Najkrótszy wyrok.
Wyrok.
No wyrok, wyrok.
A, no.
Dobra, dawaj, gruby, ale pamiętaj, bez oszukiwania.
X, Y, Z, A.
Stop.
Pazlok, ja mówię stop.
Okej, sorry profesor.
X, Y, Z, A.
Stop!
Pan zło.
Sorry, to już ostatni raz.
X, Y, Z, A.
Stop. Że tak zapytam, co?
No.
Ty, gruby, jakie szy?
Z kropką.
Jakie szy z kropką?
Ty, gruby, znasz jakieś miasto na szy?
Chicago.
Ale szy nie może być.
A bo co?
Bo szy to nie jest litera, musi być litera, człowieku. Szy to jest ten, no. Epitet.
No!
Czy ta? Matopeja, matopeja.
Matopeja! Matopeja!
A, to nie wiedziałem.
No to dawaj jeszcze raz.
X, Y, Z, A.
Stop! Sorry, to już ostatni raz.
X, Y, Z, A.
Stop.
Nie, no profesor, weź no ty zacznij.
No ja zacznę, bo tak to nigdy nie zaczniemy. Uwaga, jadę, gotowi?
Gotowe.
No to jadę, uwaga. X, Y, Z, A.
Ale kto mówi stop?
No ja.
Aha. Czemu nie mówisz?
No ale kiedy?
Teraz.
Stop.
B.
O, B, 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 B.
O, B, B, B. B.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, państwa.
Brazylia.
Boliwia.
Bangladesz.
Francja.
Co Francja?
No państwo Francja co, nie ma?
No jest, ale nie na B, musi być na B.
No!
My po 5, ty minus 20. Miasto?
Borosławice.
Nie no.
Frankfurt.
Frampol jest super, za minus 20.
No to wy po 5, a ja minus 20, tak?
No na to wychodzi. Teraz co? Zwierzęta.
Jakie zwierzęta?
No zwierzęta na B.
No ale przecież gramy w państwa miasta.
Bąk.
Bażant.
Borsuk. Fok.
Srok.
Nie, sroka nie może być, bo sroka jest na S.
A, no, no.
Foka za minus 20, my po 10. Kto teraz?
To ja może.
Gdzie?
Gdzie?
Po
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 zegarze.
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 Pan teraz.
Teraz ja.
Dawaj pan.
X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I.
Fanzlo.
No.
Fanzlo.
No.
Nie na głos.
Sorry, ale jak głupi dzisiaj jestem.
No jesteś, jesteś.
X, Y, Z, A, B, C, D. Sorry, sorry, jeszcze raz. X, Y, Z. Stop!
Ty naprawdę głupi jesteś.
Sorry, profesor, to już ostatni raz. X, Y, Z.
Stop.
L.
O, le, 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 le.
L, L, jak Elżbieta.
Le, le, le.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Państwa Libia.
Libia? Libia.
Liechtenstein.
Też miałem Libię.
Dokładnie. Miasta.
Las Vegas.
Las Palmas.
Frankfurt.
Srampol.
Brawo jest za minus 40.
Dlaczego za minus 40?
Bo jest większy od Fromborka.
Dokładnie.
No tak czy nie? Z siebie dwa jestem Frampolem.
A ty? A ty masz? Von Obslic?
Mam.
No to jakie? Pochwal się.
Lodosławice.
<laughs> A co to jest? A niby gdzie to jest?
Koło Borusławic, tak profesor?
Tak, tak, są, przecież to jest słynne Trójmiasto. Lodosławice, Borusławice i Gżdów.
Dokładnie.
Gżdów Zdrój.
Tak, a obok Gżdów Zdrój jest Gżdów Kolonia.
Gruby, bo nas tutaj chyba w balona robił.
Jak was balona robimy? Wyjdziesz to sobie sprawdzić, człowieku, tak?
Dokładnie.
No to kto teraz? Może gruby, co? Odegra się za to pierwsze, co mu nie wyszło.
A czemu nie ja?
Bo on po zegarze idzie.
No dobra.
No gruby, jedziesz.
No. X, Y, Z, A.
Stop.
Ły.
Ły,
Ły.
Ły, ły.
Ciekawie będzie, ciekawie.
ły, ły.
Ły, ły, ły. Raz, dwa, cztery, pięć, siedem, osiem, 10. Państwo!
Wisconsin. No na mapie wam pokażę
No nie, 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 nie.
Nie.
Wisconsin!
Nie, bo wyjdę.
Bo na mapie jest Wisconsin.
<laughs> A ja z tobą.
Jest Wisconsin.
Jest Wisconsin, ale Wisconsin to nie jest państwo, głupi.
Na co to jest?
Wisconsin, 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 Wisconsin.
Co to jest? No co to jest? No co to jest? No co to jest Wisconsin?
To jest rzeka.
Dokładnie.
Dokładnie, tak.
Ty masz państwo?
A ty masz?
No ja nie mam.
No ja teraz też nie.
A ty, Wazor?
Nie mam.
No i widzisz, upiekło ci się.
No i remisik elegancko. Można? Można. Oczywiście.
Miasto!
No ja nie mam.
Ja też nie mam.
Ja mam.
No dawaj, jakie?
Śmiało, nie krępuj się.
Śmiało, dawaj.
Frankfurt.
No Frankfurt jest super, super, naprawdę.
No ale dlaczego? Przecież miałem przynajmniej.
No miałeś za minus 60.
No a dlaczego za minus 60?
Bo jest większa od Krampola.
I Fromborka razem wziętych.
Dokładnie.
No nie. No to wy po zero, bo nie mieliście, prawda?
Rzeki?
Wisconsin.
Wisconsin.
Wisconsin. No to wszyscy po 5.
No to dobra, jedziemy panowie, ostatni obrocik.
To po 5.
To może ja w końcu, ja?
No raz do roku, dobra, jedziesz.
Dobra, uwaga, uwaga. Zaczynamy. X, Y, Z.
Stop.
F. I raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Państwo!
Fiji.
Finlandia.
Francja.
Filipiny. Dobra, miasto.
Frampol.
Frankfurt.
Frombork.
Phoenix.
No amerykański Phoenix.
No chyba ten z popiołów. Bo to amerykańskie miasto nie jest na F.
A na co na G?
Bo się pana nie pisze Phoenix, a mówi się Phoenix.
Dokładnie, profesor.
Więc jest na P.
No dobra.
Ty minus 80, my wiadomo.
No a dlaczego ja minus 80?
Bo jest większy od Frankfurtu.
Dokładnie, dokładnie.
No dobra, mniejsza z tym. Znany aktor na P.
Co na P?
Sopę.
Co P?
No znany aktor na P.
Przecież było na F. Ale czemu na P?
No bo tak. To wszystko za ten Phoenix.
Tak, pogrywasz, tak? A masz tego aktora, masz? Dawaj.
Ma.
Dawaj.
Trzoniak.
Patrz go, miał.
Peszek.
Jest taki.
No. Ja miałem
Ja miałem ten, na P, pa...
Pamela.
Też miałem Pamelę. Miałeś Pamelę?
Miałeś Pamelę?
Nie, że miałem, tylko nie miałem w tym, tylko miałem tu, jak gramy.
A, nie liczy, nie liczy.
Eee. To się nie liczy, liczy się punkty. Młody, ile masz?
No to ile ja miałem w ostatnim?
10.
Dyszka elegancko, elegancko, no to 48.
Ale skąd to 8? 5, 10, 15, a tu nagle 8.
Gruby. Na początku były ustalenia, tak? Jesteśmy dżentelmenami i nie oszukujemy, tak? To co, mam se dodać?
No jak mu tyle wyszło? A ty pan?
Na ty bon obzlc ile?
Czekaj, czekaj, bo to jest tak, żebym cię nie skłamał, to będzie pierwiastek, będzie 85.
87.
88, dobra. Profesor pierwszy, gruby drugi, pan znowu trzeci, młody lecisz po kartę.
A dlaczego czwarty?
A dlaczego nie czwarty?
Dlaczego czwarty?
A no tak, dlaczego czwarty? A bo wiesz, jest takie przysłowie.
No dawaj.
<laughs> Bo kto czwarty, ten do naczelnika leci po kartę.
Ha, to dobre, dobre.
A, dobre.
A trzeci?
A trzeci? A trzeci to w ogóle nie leci.
A, dobre.
A, dobre. A drugi?
A drugi do naczelnika w ogóle nie. Do naczelnika latać nie lubi.
<laughs> A, dobre, dobre.
Dobre, dobre. Masz te karty?
A pierwszy?
A pójdziesz ty, bo koziej mordki dostaniesz. Pójdziesz ty, już!
Poszło.